Zielonogórskie wodociągi i kanalizacja. Czysta woda, czysta gra.
Falubaz Zielona Góra walczy o ekstraligowe punkty. My jedziemy razem z nimi. W każdy poniedziałek o jedenastej piętnaście magazyn żużlowy W sześćdziesiąt dziewięć na dziewięćdziesiąt sześć F M w Radiu Index. Jesteśmy tam, gdzie nasi żużlowcy.
Maciej Noskowicz, witam bardzo serdecznie. Zapraszamy na magazyn żużlowy Radia Index W sześćdziesiąt dziewięć na dziewięćdziesiąt sześć F M. Powiem szczerze, dawno chciałem taką rozmowę przeprowadzić z Grzegorzem Walaskiem. Sztab szkoleniowy, jeszcze czynny żużlowiec. Witaj, Grzegorz.
Witam, dzień dobry.
A jeszcze nie pytasz, na jaki temat chciałem przeprowadzić rozmowę.
Domyślam się pewnie, domyślam się.
Domyślasz się, ale nie o twojej karierze jeszcze trwającej, a o szkoleniu, szeroko rozumianym szkoleniu. Mówię o tym, że dawno chciałem o tym porozmawiać, ponieważ jak wyszkolić żużlowca, jak wyszkolić z młodego człowieka adepta, gościa, który będzie się ścigał i walczył o najwyższe cele, no to jest zadanie arcytrudne. Stawiam taką tezę i ciebie się pytam jako człowieka, który jest odpowiedzialny w dużej mierze na yy, szkoleniu młodzieży. Jak to zrobić dzisiaj? Wiem, że to pytanie jest bardzo otwarte, natomiast yy, pytanie jest takie, jakie warunki muszą być spełnione, żeby z młodego człowieka, gościa, który chciałby być żużlowcem, ulepić, mówiąc tak kolokwialnie, żużlowca, faceta, który będzie się ścigał.
O kurczę, trudne pytanie i trudne zadanie, bo to naprawdę trzeba trafić na, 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 na chłopaka. Przede wszystkim dobrze go poprowadzić i, i, i tak niestety jest. No, w szkółce jest z mojego doświadczenia tego już takiego można powiedzieć dwuletniego. Ja jako trener mogę tylko już go później tylko jakby delikatnie sterować, ale sama, sama chęć, sama jakby odkręcenie gazu, ułożenie na motocyklu, to już jest jakby, jak, to już widzę po chłopaku, który wsiada, ja wiem, że tutaj będzie bardzo mało pracy, a przy niektórych jest tej pracy dużo więcej i czasami się to po prostu przy, u niektórych y, nic się już później nie wydarzy, y, czyli nic z tego może nie być. I, i taka jest moja praca, no, wychwycić y, tych chłopaków, którzy mają do tego dar, tym, którzy y, do tego daru no po prostu no, nie mają, bo, bo nie każdy się rodzi piłkarzem, żużlowcem czy hokeistą, nie mają, podziękować. Y, I nie ukrywam, że z tym dziękowaniem jest y, najtrudniej. No to jest trudne <laughs> zadanie, bo <clears throat> niektórzy chłopcy się angażują, niektórzy mniej, ale właśnie tym, co się angażują, ale widać, że no nie ma, nie ma jakby tego serca, nie ma tego czegoś, co, co ma zawodnik, bynajmniej na tym etapie, który ja uważam, że y, powinien mieć. No tak jak, tak, tak to przedstawiam, tak jak to wygląda.
Okej. <clears throat> Co powinien mieć? Ja wiem, że to są takie pytania, być może banalne, być może trudne, ale co powinien mieć ten młody człowiek, który przychodzi do ciebie na pierwsze zajęcia albo mówi: panie Grzegorzu, chciałbym być żużlowcem. Na początku ma chęci wyrażone słownie. Jakie warunki powinien spełnić młody człowiek, żeby przynajmniej spróbować osiągnąć jakiś poziom?
To, to ja zauważyłem ze swojego doświadczenia, to musi być jakaś kategoria wiekowa też. Yy, wiadomo, że lepiej idzie tym chłopcom yy, chudziutkim, drobniutkim, nie wiem dlaczego tak się dzieje, po prostu im to wychodzi lepiej. Nie wszystkim, bo to nie ma reguły. <clears throat> Trudniej jest tym troszeczkę takim yy, większym chłopakom, ale tu przed nimi jest wtedy więcej pracy. I uważam, że dobrze jest zacząć i dobrze mi się pracuje z chłopakami, którzy ten przedział wiekowy jest tak dziesięć wzwyż, czyli zaczynacie jednak od tych najmłodszych, poprzez minitory, poprzez speedbike'i, poprzez y, przeplatanie y, torem na Wrocławskiej, torem na, no my nie mamy akurat minitoru, czyli torem albo w Lginiu, albo w Wawrowie, albo już jak jeździ i ma licencję, to w, poprzez zawody, pokazówki. I takimi etapami y, tych chłopaków y, wyciągać do góry, po prostu mieć grupę chłopaków w kategorii sto dwadzieścia pięć, y, zrobić selekcję, wrzucić ich do dwieście pięćdziesiąt, uzbierać tych chłopaków więcej, zrobić selekcję i z tych, znaczy u nas jest pięćset R i z tych pięćset R po prostu zostawić dwóch, a jak już będzie jeden taki dobry, to, to już będzie sukces. No tak niestety bywa.
To jest... Mhm. Dzisiaj mamy ten podział na te kategorie jeździeckie. Można zaczynać przecież od, od, od tego ścigania na silnikach o pojemności znacznie niższej niż na pięćsetkach. Natomiast kiedyś zawsze się mówiło, pamiętam, że młody żużlowiec to musi gdzieś tam się wcześniej przejechać, gdzieś tam u ojca, u dziadka, żeby zasmakował tego motocykla, nawet niekoniecznie żużlowego. Czy to potwierdzasz, że dzisiaj, mimo że realia się zmieniają, że zupełnie sytuacja jest inna niż wtedy, kiedy ty zaczynałeś, żeby jednak ten ciąg do motocykla nawet u takich młodych chłopaków dziesięcio-dwunastoletnich był?
No musi być, to oni muszą się tym interesować i, i tak jest. No, są chłopcy, którzy się interesują, którzy dzwonią do mnie, czy jest trening, czy można myć. Większość unika mycia, unika warsztatu, bo, bo to już jest trochę, no tak jak mówię, no jeździmy tam cztery wyjazdy treningowe po, po cztery minuty, jak się uda, czy tam pięć, a mycia jest później cały wieczór albo całe, całe dnie, no i to już jest gorsze w tych chłopcach. No ale to też jest jakby, jakby selekcja, czyli tor torem, a później poza torem też trzeba pracować i to nie tylko ja widzę, ale też widzą mechanicy, którzy oceniają, yy, którzy też yy, zwracają na to uwagę i, i całe sito tych, tych wszystkich rzeczy no powoduje to, że tam na, na tym samym końcu za ileś tam lat może zostać tak naprawdę jedna osoba poprzez to, że może przemielić nie wiadomo ile.
Mhm. Tak się zastanawiam. Przychodzi do ciebie pięciu, dziesięciu łebków, tak jak mówicie. Czy ty jesteś po pierwszych treningach w stanie określić, tak, z niego coś będzie, albo nie, ten to by mógł sobie dać spokój. Czy tu każdy przypadek jest zupełnie inny?
Yy, no każdy jest inny, tu, tu, ka, ka, nie, każdy jest inny na pewno, ale był taki przykład, nie będę wymieniał z imienia i nazwiska, ale yy, zaczął ze mną taki chłopak, który, do którego ja zadzwoniłem, do, do rodzica zadzwoniłem i powiedziałem, mówię, kurde, wiesz co, mów mu tam wieczorem czasami, żeby on tak tego gazu nie odkręcał, nie? Żeby to było, że za szybko to mu idzie, żeby nie, nie upadł, bo później się przyblokuje i będziemy zaczynać cały ten etap od nowa, nie? A to, to szkoda tego czasu. Mówi, tłumacz mu, że jednak za szybko to robi. Yy, taki przypadek jest. Yy, są takie przypadki, gdzie już drugi rok yy, próbujemy jechać z gazem i, i nie możemy. Yy, no, no to jest, no mówię, to jest z chłopcami to jest, żużel nie jest prostą dyscypliną. To nie jest też piłka nożna, gdzie, gdzie możemy sobie pokopać, gdzie się chłopak przewróci i tam sobie stłucze kolano, tylko tutaj te upadki kończą się albo złamaniami, albo takimi poważnymi uderzeniami i, i tutaj jest, mi też ciężko jest, bo ja wiem jak, jak, jak to boli, wiem też co się może wydarzyć. Mi jest też ciężko czasami mówić im y, odkręć ten gaz, czy tam wejdź tu i tu, bo wiemy, z czym to się wiąże, jak to się może skończyć, jak, jak chłopak tego nie opanuje. I, yy, no, ciężka praca. No.
Tak się zastanawiam, czy ci młodzi ludzie, oni na początku, poza tą smykałką do motoryzacji, o której mówiłeś, muszą mieć takie, nie wiem jak to nazwać, życiowe ogarnięcie, że muszą być poukładani trochę w domu, w szkole, muszą wiedzieć, że trzeba ten motocykl umyć, czy wręcz przeciwnie, to trzeba im po prostu mówić, wszystko podpowiadać, czy też tutaj każdy przypadek jest inny?
No to ogólnikowo powiem, że trzeba mówić. No, no niestety, trzeba mówić, yy, yy, namawiać czasami, no tylko że to nie ma też reguły, no ale już tak do jednego wora jak wszystkich wklepiemy, no to większość trzeba tłumaczyć, że jednak jazda jazdą, a teraz spędzamy czas na warsztacie, robimy, myjemy i tutaj się zaczynają schody, bo lekarz, bo szkoła, bo, bo religia, bo mam zęb, bo boli mnie ząb i już zaczyna się wszystko, każdy ucieka, każdy, wszyscy wymyślają coś, żeby tylko unikać mycia i to już widać mniej więcej kto, kto ma smykałkę do, do, do smaru, do łańcuchów, do tarcz, do filtrów, do tego, żeby poznać motocykl, poznać go, jak to przygotować, bo to jest, no, przygotowanie motocykla w, w karierze, no, jest później w etapie jest, no, nie wiem, czy ważniejsze od tego, jakie się ma też umiejętności, bo jak i teraz nawiążę do tego, co mieliśmy się spotkać pierwszy raz. Co się stało, że bateria się rozładowała u was?
Tak, ja przybliżę. No. Mieliśmy się spotkać na stadionie, ale mieliśmy technicy, mówiący te słowa Maciej Noskowicz i będący po drugiej stronie Jerzy Jackowski. Mieliśmy problem techniczny, po prostu nie zwróciliśmy uwagi na pewien szczegół. Grzegorz lekko zadrwił, ale okej, dobra, dokończ tą historię.
Także no, praca przy sprzęcie jest na tym etapie i później jest bardzo ważna, bo to też zawodnik później Wyciąga wnioski z tego, co przepracował na warsztacie, jak skręcić sprzęgło, jak ustawić gaźnik. No bez tego szyb, szybka jazda w tym dorosłym żużlu jest praktycznie niemożliwa.
Dobra, zapytam cię jeszcze o te predyspozycje. Ty mówisz tacy mali, niscy najczęściej, yy, niewysocy, o może tak to nazwijmy, ale jakie muszą mieć jeszcze yy, cechy? Muszą być tacy gibcy, poza tym charakterem, który trzeba mieć. Yy, nie każdy chyba może być żużlowcem. Zazwyczaj się mówiło, że wysoki to tak nie pasuje do końca, chociaż są wysocy żużlowcy. Jaka jest twoja diagnoza?
No, tu się nic nie zmieniło. No, przyjdzie chłopak wyższy i ułoży się na tym motocyklu yy, i pojedzie. No, przychodzi mały, który sobie nie radzi, ale no, większość to są tacy chłopcy, którzy troszeczkę yy, ogarniają i sport, i pompkę, i przysiad, i przewrót, i zagra dobrze w piłkę, także no, ogólnie tak sprawny fizycznie. A żużel, motocykl to, no, to jest już inny etap, no bo tutaj jest troszeczkę głowa, która jest strach, który przychodzi, no i przede wszystkim ból, bo yy, tak jak wspomniałem wcześniej, że no upadek to, to nie jest takie coś, co się wstanie i się, i się zejdzie z motocykla, bo yy, powiem wam, że płat dziecka pod bandą albo płat dziecka, gdzie podchodzę i, i widzę, że zaszlochany, a dojście do zawodnika dorosłego i spytanie się, jak się czujesz, to są dwie różne rzeczy. I jak miałem pierwszy raz tą sytuację, to później też tak odebrałem siebie, mówię, kurczę, no może chyba ja przesadzam, bo, bo to nie jest jednak to samo i z dzieciakami trochę trzeba inaczej robić.
Rodzice, chciałem o tym przez chwilę porozmawiać. Są przy każdej dyscyplinie, nie tylko przy żużlu, blisko swoich pociech, bo chcą dla nich jak najlepiej. No i też pytanie pewnie z gatunku trudnych. Lepiej jak są blisko rodzice, czy jak trochę dalej? Przeszkadzają częściej, czy pomagają?
Mm. Są no, trudne pytanie, bo zaangażowani co niektórzy są y, ojcowie raczej, chociaż mam, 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 mamy też y, angażują się, ale y, no, bardziej ta, ta męska strona to angażują się czasami pozytywnie, czyli pomaga tak w sensie, że pomoże, ale gdybym miał ja możliwość, wolałbym pracować tylko y, z chłopcami, bez rodziców, ale w żużlu też się nie da, no bo nie każdy może odpalić ten motocykl sam, a wiadomo, mamy tam dwie czy trzy godziny, zazwyczaj trzy godziny treningu, jeżeli ja czekam na, na motocykl, który odpali chłopak, a to trwa i trwa i trwa, wiadomo, kolejka idzie, my, my stoimy, jeden odpali, drugi nie odpali, pcha, ten co odpalił czeka. Także no tutaj ci rodzice czasami pomagają odpalić, ten motocykl wypchnie, czy, czy, czy pomoże, no to tu się zgodzę, tu jest fajnie, ale no zazwyczaj rodzice też się bardzo angażują w taki niepozytywny sposób.
Czyli lepiej wiedzą, tak? Albo chcieliby pomóc trenerowi, tak?
Lepiej, no, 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 dokładnie. Ja też miałem, mam, mam dzieci i wiem, jak to jest i też chciałem ich nauczyć na nartach, czy uczyć pływać. Ani tego, ani tego nie potrafiłem zrobić. Były tylko z mojej strony nerwy, one zasmarkane stały <laughs> na górce, a w końcu skończyło się na tym, że wziąłem instruktora i wszystko się potoczyło dobrze. Także rodzice, apel do was, że czasami <laughs> stoicie sobie z boku, Czekajcie, ewentualnie jak chcecie zapchać, proszę bardzo.
Zaufajcie fachowcowi. Chciałem zapytać, bo też to jest taki mit, a może jest to prawda. Mówi się, a kiedyś to trzeba było mieć charakter większy, żeby na tym żużlu jeździć. Dzisiaj te młode chłopaki to mają wszystko, a jak nie wszystko, to większość podane pod nos. Zgadzasz się z tym? Bazując na twoich początkach, nie ukrywajmy, yy, gdzieś tam w latach dziewięćdziesiątych.
Ale to nie tylko w, jakby w dyscyplinie, o której teraz rozmawiałem, bo to chyba w, w ogólnie jest z tymi dzieciakami tak, że no inaczej myślą, inaczej chyba się zachowują i, i, i czego innego potrzebują od życia niż, niż my wcześniej. No i to jest, wydaje mi się, też kłopot, bo, no bo tak jest, to, to taka jest prawda. No to jest inne pokolenie i trzeba z nimi inaczej rozmawiać. No, no tyle. No, no.
A ty patrząc na nich, to widzisz czasami siebie z lat dziewięćdziesiątych młodego Grzesia, który ze szkoły nie w Zielonej Górze musiał dotrzeć na trening, późne wieczory, późne powroty. Wspominasz sobie czasami, że, że to tak w twoim wypadku, z tego co wiem, bo też rozmawialiśmy niejednokrotnie, nie było łatwo.
Część chłopaków daje radę przyjechać na stadion, mała, mała część, a część po prostu bez rodziców jakby nie potrafi przyjechać tam dziesięć kilometrów odległości od Zielonej Góry do, na stadion, bo, bo jeżeli mama czy tata nie zawiezie, no to to jest koniec. Nie ma, te, nie ma autobusów, nie ma jakichś rowerów, innych rzeczy i po prostu chłopcy nie przychodzą. Yy, tak, tak, tak bywa. Nie jest to regułą, ale tak jest. Yy, no wiecie, to świat jest taki, jaki jest. No, my, kiedyś było inaczej, dzisiaj też jest inaczej.
A to kiedyś to pamiętasz? Takie najważniejsze twoje jakieś historie? Wiem, że tutaj by można było sporo opowiadać, ale, ale te twoje początki, nie wiem, miałeś jakieś momenty załamania, rezygnacji, czy u ciebie to na maksa ten żużel?
No to... Nie, nie, no tak, no tak, ja trzy razy chyba rezygnowałem, trzy razy rzucałem torbą. Yy...
Słyszałem, że to Jan Grabowski też świętej pamięci chciał tobie podziękować raz chyba, tak?
Tak, tak, no pewne rzeczy nie rozumiałem, co do mnie, co do mnie, co mi trener przekazuje, bo, bo, bo jakby nie byłem w takim tym, w tych słowach takiej biegły, wejdź szerzej czy wejdź głębiej, no tak teraz to jest dla mnie takie proste, chociaż też mi się zdarzyło z chłopakiem, który mówiłem mu wejdź szerzej i on dopiero na którymś, po którymś treningu zapytał mnie, co to oznacza. Ja, ja byłem zdziwiony, mówię, no jak? Mówię, no nawet ci pokazywałem ręką, mówię, nie rozumiem. On mówi, nie, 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 nie zrozumiał tego, co ja do niego mówiłem. Yy, no ale no, dobrze się wyjaśniło w sumie na samym końcu. No późno, bo późno, ale, ale jakoś nam poszło. Yy, czekaj, za, za, jeszcze o co pytałeś mnie? Czy...
Pytałem, jak to było w twoim wypadku.
Aha.
Mówisz, że rezygnowałeś, tak? Czyli były takie momenty niełatwe, tak? Na początku.
Tak, bo ja trafiłem na, na te czasy klubu, który no, upadał. To był Morawski i koniec Morawskiego. Tam, no, to tam się działy takie rzeczy i spadek i tak dalej. Dzisiaj mam trochę inną sytuację. Ale No ja, jeżeli mam coś powiedzieć, no to wstawałem, yy, miałem, mieliśmy jeden pociąg yy, z naszej miejscowości, to chyba wychodził piąta trzydzieści, jak dobrze pamiętam. Szósta, po szóstej czy koło siódmej byłem już w Zielonej Górze, także miałem półtorej godziny czy do szkoły, czy gdzieś trzeba było spacerować i, i tak dalej. Nie było komórek, czyli nie, nie meldowałem co pół godziny, gdzie jestem, co robię, tylko wracałem później dwudziesta druga, to był ostatni autobus, bo pan Andrzej Jarząbek mnie nie wypuszczał z warsztatu, bo kazał coś pomyśl. Tak było i, i tyle. I pięć kilometrów później szedłem yy, albo polami, albo lasem, albo szutrową drogą, żeby do domu dojść i, i musiałem się przemęczyć i, i w sumie nie żałuję, bo, bo czegoś mnie to nauczyło i jeżeli to chłopcy z Zielonej Góry słuchają, to, to wydaje mi się, że do trzydziestu do czterdziestu kilometrów rowerem to nie jest żaden dramat, a rodzice też nie, niech nie przeżywają, że, że dziecko coś sobie zrobi, bo większe rzeczy czy gorsze rzeczy robią w domu, a, a na stadion mogą dojechać.
To jeszcze ostatnie pytanie, czy jako trener młodzieży masz taką ambicję, taką trochę może jak żużlowiec, że a, chciałbym, żeby ten, pewnie nie zdradzisz nazwisk, kiedyś osiągnął wielki sukces, że dla ciebie jako dla trenera to też taka duża satysfakcja. Też się tak jakoś y, nakręcasz jako trener młodzieży? Też jesteś tak za nim, czy tak z większym dystansem trochę już?
Nie, wiesz co, no też ja przejąłem jakby szkółkę po, po Andrzeju Wnęku, bo tu już byli chłopcy, którzy jeździli. Gdzieś po upadkach, jeden zgasł troszeczkę, drugi złamał teraz obojczyk. Tak też wydawało mi się, że tak już będzie, już, już pójdzie to z górki, no i kontuzja i, i stoi, stoimy w miejscu. Teraz zdają chłopcy, jest kolejny, który zdał licencję. No to jest, to jest ciężki też temat, żeby, no to trzeba trochę czasu, no trzeba czasu, trzeba dużej pracy.
No ile? Bo niektórzy mówią, czy z tej mąki będzie chleb, szkolą, szkolą i co?
Czy nie, bo wiem, do czego no, cieszy mnie to tak przykładowo zawody młodzieżowe, czyli sto dwadzieścia pięć, te, te wszystkie na tych minitorach. To jest najłatwiej, bo to jest najtaniej jeszcze zrobić, bo tam żeśmy zainwestowali parę złotych w silniki, wyczailiśmy i rodzice też, którzy się angażują w to, gdzieś każdy rodzic swój czas, swoje znajomości poświęcił, żeśmy te motocykle dograli. I dzisiaj są efekty takie, że no, drużyna Zielonej Góry, czyli ci, co jeżdżą, są no, w ścisłej czołówce w tej kategorii. Szkoda, że tak trochę nie z początku nam to od razu wyszło, bo, bo dużo punktów straciliśmy, ale końcówka naprawdę jest fajna, także wydaje mi się, że też już gdzieś moja głowa pracuje nad tym, żeby przyszły rok te zawodnicy, chłopcy pięćset R, no z ostatniego miejsca, bo takie zajmujemy, poprzez różne sprawy, żeby, żebyśmy się po prostu zaczęli odbijać, czyli no wiem, co już zrobić w tej kategorii, będziemy zabierać teraz ci chłopcy, niektórzy kończą, kończą yy, wiek, ten, te trzynaście lat przechodzą do kategorii starszej i tu będę chciał więcej czasu poświęcić, tym bardziej, że chyba No nie wiem, co, jaka moja kariera się potoczy. Więcej czasu chyba poświęcę już teraz tym chłopcom i, i w przyszłym roku będziemy chcieli podnieść się jakby z tej kategorii pięćset R.
To trenerowi żużla czego się życzy? Spokoju, cierpliwości, yy, może innych cech.
Szczęścia i, no, i dobrej grupy chłopaków, no, żeby mieli chęć do jazdy, chęć do ścigania, bo, bo chęć do jazdy to niektórzy mają, ale już do ścigania jest gorzej.
Grzegorz Walasek, trener Zielonogórskiej Młodzieży. Dzięki serdeczne, Grzegorz.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękujemy bardzo. To był magazyn żużlowy W sześćdziesiąt dziewięć na dziewięćdziesiąt sześć F M. Maciej Noskowicz, do zobaczenia, do usłyszenia.
Falubaz Zielona Góra walczy o ekstraligowe punkty. My jedziemy razem z nimi. W każdy poniedziałek o jedenastej piętnaście magazyn żużlowy W sześćdziesiąt dziewięć na dziewięćdziesiąt sześć F M w Radiu Index. Jesteśmy tam, gdzie nasi żużlowcy.
Sportowcom kibicuje sponsor programu Spółka Zielonogórskie Wodociągi i Kanalizacja.